Na terenie bazy M P K pojawiło się kilka nowości. Pierwszą z nich jest mały samochodzik elektryczny, a drugą... Nie, nie ten autobus. Na terenie bazy M P K pojawił się nowy, malutki samochodzik. Zanim zapytam, co to dokładnie jest, to może zapytam, co on tutaj robi.
Dzień dobry. Testujemy na chwilę obecną mały, typowy samochód elektryczny. Chcemy zobaczyć, jak się sprawdza w naszych warunkach. Zastosowanie takiego pojazdu może być przeróżne, tak? Ze względu na to, że mamy na bazie instalację fotowoltaiczną o mocy prawie trzydziestu kilowatów. Energię elektryczną pozyskujemy w tym momencie z odnawialnych źródeł energii. Taki samochód mógłby być wykorzystywany również jako samochód zastępczy dla osób korzystających z ładowarki samochodów elektrycznych znajdujących się u nas na bazie. Druga taka sama ładowarka została postawiona przez Urząd Miasta na Starym Rynku.
Nie jest to znana wszystkim elektryczna Tesla, ale Z D. Co to jest za marka?
To jest typowy chiński pojazd, tak, ma zrewolucjonizować rynek miejskich samochodów elektrycznych. Jest to pojazd, który na jednym ładowaniu może pokonać około stu do stu dwudziestu kilometrów, w zależności od warunków pogodowych również, tak. Jest to zwykły mały pojazd czterokołowy, to nie jest samochód, tylko właśnie pojazd czterokołowy i można się takim pojazdem poruszać nawet z kategorią prawa jazdy B jeden.
Patrząc na gabaryty samochodu i ten zasięg, jest to auto przeznaczone właściwie chyba tylko do miasta, prawda?
Tak, zarówno jego gabaryty, jak i osiągi w zasadzie eliminują go z jakichś takich dalszych wyjazdów, tak? Co nie oznacza, że nie możemy nim się poruszać na przykład w stronę Mazur czy, czy, czy okolicznych miejscowości, tak? Ale generalnie przeznaczony jest raczej dla rynku lokalnego.
Rozumiem, że pierwsze jazdy, pierwsze testy M P K ma już za sobą, więc jak ten samochód się tak naprawdę sprawuje?
Generalnie powiem szczerze, że jesteśmy zaskoczeni, nie? Jego sprawnością, zwinnością w poruszaniu się w takim cyklu miejskim, tak? W kwestii załatwienia zakupów, czy nawet biorąc pod uwagę potrzeby urzędnicze, tak? Załatwienie sprawy na mieście jest banalnie proste, łatwe, szybkie i przyjemne, tak?
Nie jest to już żadna tajemnica, że w M P K pojawiły się też nowe tureckie, również małe autobusy.
Tak, na chwilę obecną już mamy zaadoptowane dwa pojazdy marki Karsan. Są to małe autobusy, które mają służyć nam jako zacieśnienie siatki komunikacji miejskiej.
na terenie miasta Łomży, czyli wjeżdżać tam, gdzie duże autobusy nie mogą, a poza godzinami szczytu ewentualnie mają zastępować duże pojazdy. Są to, Karsany są budowane na bazie Fiata Ducato, więc nie jest to żaden jakiś tam wynalazek, tak? I dostępność wszystkich elementów w kwestii eksploatacji tych pojazdów jest bezproblematyczna. Serwis sieci Fiata obsługuje nas bez problemu.
Co do silników, wiemy, że są to silniki diesla, które palą chyba mniej niż znane nam już Scanie i Volvo.
No, zużycie paliwa będzie zdecydowanie mniejsze, tak, jeśli chodzi o, o ten parametr, z tym, że no też wiadomo, że są to pojazdy dużo mniejsze, tak, ilość pasażerów w nich jest około tam dwudziestu do dwudziestu jeden osób, no do Scanii czy do Volva możemy zapakować około stu pasażerów, tak, takie są homologacje.
Przed chwilą widziałem, że jeden z tych Karsanów wyjeżdżał już z bazy M P K, ale chyba nie kursują jeszcze one na liniach miejskich.
E, tak, zgadza się. Na chwilę obecną, jeśli chodzi o obsługę linii miejskich, Karsany jeszcze nie wyjeżdżają. E, musimy, proszę Państwa, liczyć się z tym, że dostarczenie autobusu to jest tylko jeden z elementów realizacji takiej, takiego uruchomienia. Dalszy, na dalszym etapie, już po otrzymaniu pojazdów, musimy w nich zainstalować wszystkie systemy dotyczące obsługi pasażerów, jak kasy fiskalne, kasowniki, tak, monitoring. Na chwilę obecną monitoring jest już zainstalowany w tych dwóch Karsanach. Kasowniki są w tej chwili na, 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 w okresie, że tak powiem, adaptacji, tak, aktualizacji oprogramowania e, i integracji ich z systemem. W momencie, kiedy e, zakończy się proces e, integracji systemu, autobusy wyjadą już na normalną linię e, komunikacji miejskiej. W tej chwili e, obsługujemy nimi mniejsze wynajmy.
To jeszcze nie koniec nowości w łomżyńskim M P K. Już jutro spodziewamy się konferencji, na której być może poznamy kolejne nowe rozwiązania.